Cześć i czołem. Najdejszła tylko pomna chwila. Cytując klasyka, robię sobie analizę kolorystyczną. Taką, wiecie, z prawdziwego zdarzenia. Więc wypełnię zaraz wszystkie aplikacje, jak to brzmi, jakbym co najmniej na studia się chciała dostać, a ja chcę po prostu dowiedzieć się, czy jestem wiosną, latem, jesienią czy zimą. Tutaj jest mój dzisiejszy pomocnik, jeden ze stu pięćdziesięciu ośmiu milionów kotków, mojej Dziuni, mojej córeczki. Proszę, jakie dostaliśmy od moich rodziców poduszki na, na rocznicę ślubu. To mój mąż. Mój mąż mądry, żona mądrzejsza. <laughs> I know, cute. Jak jakiś czas mnie obserwujecie, to wiecie być może, że moja frustracja się już zdążyła nadbudować związana z tą analizą, bo ja już sobie robiłam analizę kolorystyczną u podobno jednej z najlepszych kolorystki w Polsce. Tylko ja ją robiłam, zaraz Wam powiem kiedy, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wyniki tej analizy mnie totalnie zaskoczyły. Ja się spodziewałam, że będę zupełnie innym typem i kolory, które mi zarekomendowano, no zupełnie nie są w moim guście. I nie jestem tak do końca pewna, czy faktycznie dobrze w nich wyglądam, więc znalazłam na Instagramie dziewczynę, która też się tym zajmuje. Jej analizy troszkę bardziej do mnie przemawiają, więc uznałam, sprawdzę. I zrobimy sobie takie porównanie. Analizę zrobioną przez polską kolorystkę, przez tą właśnie zagraniczną, przez czata G P T. No a jak? No wiadomo. Moja siostra ma bzika na punkcie analiz, y, robionych przez czat. No. Ja jestem sceptyczna, ale jestem ciekawa, co mi tam wyjdzie. I we wszystkich trzech analizach użyję tych samych zdjęć. Od razu mówię taki disclaimer, tą pierwszą robiłam polską w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale podobno typ kolorystyczny nie zmienia się przez całe życie. To co? Zaczynamy. Ja już nie mogę doczekać, jestem taka podekscytowana. Akurat mam chwilę spokoju, bo Bombelina śpi. Młody ma przygodę życia, bo dziadek zabrał go do myjni automatycznej. Pozdrawiam, dziękuję tato.
Nagrałam Wam tutaj ekran, jak wypełniam raport. Trzeba najpierw dodać zdjęcia, no to dodajemy. Niech będzie takie w rajstopie, kto wie, ten wie. <laughs> To jest właśnie to zdjęcie, którego użyłam w poprzedniej analizie. Tutaj jest dwa zdjęcia całej sylwetki, no bo w tym pakiecie są też porady dotyczące stylu i ubierania się. I przechodzimy do kwestionariusza. Jak widzicie, zdjęcia już załadowane. Pierwsze pytanie, jak myślisz, jakim jesteś typem, jaką masz temperaturę? No to zaznaczyłam, że nie wiem, nie jestem pewna. No halo, po to właśnie robię tą analizę, żebyście mi powiedzieli.
Następne pytanie
Pytanie jest o to, jaki jest mój naturalny kolor włosów. No to wpisałam, że jest to blond, bo ciemny blond. Czy twoje włosy mają ciepły czy zimny podton? Zaznaczam, że nie jestem pewna. Jakie masz oczy? Zielone. Jaką biżuterię preferujesz? Tutaj pisałam złotą. Następnie opisujemy swój styl. Tutaj już Wam oszczędzę. Możecie sobie zapauzować, zobaczyć. Kolejne pytanie jest o problemy. Jakie problemy mam w dobieraniu garderoby? Czy jestem zadowolona ze swojej fryzury, ze swojego koloru włosów? Czy stosuję makijaż, czy robię sobie makijaż, jakich kolorów używam, jakiego typu jest moja cera?
jest. I jeszcze
Jeszcze kilka informacji.
A, Bam, bam, bam. Hello, koto. Chce się Pan sfilmować? No pewnie. Gwiazda. Gwiazda, proszę mi nie masakrować fotela. No halo. Słuchajcie, przyszło. I na początek, żeby sobie to wszystko poukładać. Według polskiej analizy, polskiej kolorystki, wyszło, że jestem jesienią. Soft autumn, czyli taką harmonijną jesienią. Przy czym ja się w ogóle nie widzę w tych kolorach. Proszę, tutaj są te kolory. To samo zdjęcie plus jeszcze jedno inne wysłałam teraz właśnie do Franceski i jestem bardzo ciekawa, co ona mi napisała. Troszkę się boję, że znowu wyjdzie, że jestem tą jesienią i że ten raport tylko to potwierdzi. A te kolory naprawdę, no, nie są raczej dla mnie. W każdym razie ja tego nie czuję. I jak już będziemy mieć te dwa raporty, to zapytamy się czata G P T, co on o tym sądzi. Dobra, dobra, dobra. Nie patrzę, nie patrzę. Widzę załącznik, widzę kątem oka. Klikam, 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 klikam. Widzę kolory, ale nie widzę, co to. What? Ale jaja. Gotowi? Wyszło, że jestem ta, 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 jasną wiosną. To są moje kolory. Widzę, że do tego kółeczka zostało użyte tu akurat to drugie zdjęcie, które dosłałam. W każdym razie analiza była robiona na podstawie obu zdjęć. Ja jestem na tak. Mi się te kolory bardzo podobają. Są takie delikatne, pastelowe i jasne. Wreszcie coś, co ja lubię. Uuu, moje kolorki. Tu jest napisane, proszę. Wiosna, jasna wiosna. Neutral. Proszę, jestem neutralna, ale skłaniam się ku ciepłemu. Moje ukochane róże, wreszcie jasne, a nie jakieś takie smutne, ciemne, nie wiadomo co to. Proszę. To są moje neutrale. Uuu, słuchajcie, włosy. Jako że to jest ten wielki pakiet Transformation Package i on oprócz analizy kolorystycznej ma też wskazówki dotyczące stylu i dotyczące fryzury, to pokażę Wam kolor włosów, jaki jest mi rekomendowany, ale samych fryzur, stylu fryzury nie pokażę, bo o tym zrobię oddzielny film. Kolory. Ciepłe, miękkie brązy. Jaśniejsze kolory włosów to jest Toffee Brown i Honey Brown, Honey Blonde. No to w sumie takie dość podobne do moich tych o naturalnych na górze. I blondy. Złoty blond, karmelowy blond, miodowy blond i brąz, czyli brąz i blond razem. Ten się spodoba mojemu mężowi, bo jego marzenie to jest to, żebym ja przefarbowała się na rudo. Never ever. Nawet za milion lat. Mamy tutaj jeszcze kolory pomadek, kolory róży, eyelinerów, cieni do powiek, metale. Najlepsze metale dla mnie to podobno złoto, rose gold, czyli różowe złoto i miedź. Wow! Robimy sobie jeszcze raport szybki w czacie, w czacie G P T, co wszyscy mówią, że on kłamie. Może nie kłamie tym razem. I spróbujemy się wystylizować, co nie, koto? Zobaczymy, czy widać różnicę. Czas zobaczyć, co na ten temat ma do powiedzenia czat.
Co? Nasza sztuczna inteligencja stwierdziła, że jestem latem. Jasnym latem. Czyli typem chłodnym. Teraz napiszę mu, że na te same zdjęcia patrzyły dwie kolorystki, które doszły do innych wniosków i powiem mu, do jakich wniosków. Ja już nieraz słyszałam, że tym analizom czata nie można ufać. Ale jak widać, analizom ludzkim też do końca ufać nie można, bo nawet jak ktoś jest ogłaszany, czy ogłasza się najlepszą kolorystką, najlepszym kolorystą, to te odczucia względem tego, jak nas sklasyfikować, w jakim typie kolorystycznym, mogą się mocno różnić. I przypominam, korzystamy z tego samego zdjęcia. Okej. Czat stwierdził, mm, masz rację. Zdecydowanie, jak tak sobie patrzę na Ciebie, to jesteś jednak typem skłaniającym się ku ciepłemu odcieniowi. Dzieci wyszły z domu, to masz teraz Eldorado. Masz teraz time of your life. Który typ jest lepszy dla mnie? Okej, ja już wiem. Ja już wiem. Czat stwierdził, no zdecydowanie wiosna. Czyli to strona brytyjska, punkcik kolejny dla strony brytyjskiej. I ja jestem bardzo zadowolona z tego werdyktu, bo tak jak Wam powiedziałam, ta, kolor, ta ba- baza kolorystyczna, paleta kolorów dużo bardziej do mnie przemawia. I zaraz zobaczymy, czy faktycznie widać jakąś różnicę. Idę po ciuchy. Zaczniemy sobie od tej smutnej, ciemnej palety jesiennej. Pierwsza rzecz w jesiennym kolorze jest taka, trochę tu przykucnę. Będziecie lepiej widzieć, włosy do tyłu. Co myślimy? Lubimy? Nie lubimy? Myślę, że ten kolor jest nawet całkiem spoko, taki trochę czekoladowy, misiowy. Następna. W zasadzie wysokość tego kadru ma swoje ograniczenia, więc w pełnej krasie ujrzycie te stroje na moim Instagramie albo TikToku, jak wolicie. Albo na YouTubie tutaj w formie shortsa. Druga rzecz. To jest kolor, któremu ja w zasadzie nigdy nie ufałam. Oliwka, taka zieleń wojskowa. Okej, nie jest źle. Nie wygląda to tak źle jak na tej palecie <laughs> dookoła mojego zdjęcia. Jest trochę lepiej. Idziemy dalej. Ostatnia rzecz z tej palety harmonijnej jesieni. Słuchajcie, ona nie wygląda tak, jak powinna wyglądać. Wiem, że tu mi coś <laughs> wisi, wiem, że tu mi coś odstaje, ale ja nie potrafię jej założyć sama. Jest tutaj za dużo sznureczków, za dużo sznureczków, więc ja to przykryję włosami. Tak jak mówiłam w wersji na shorta tego filmu, ja tej sukienki nie potrafię założyć bez drugiej pary rąk, a moja zapasowa druga para rąk wyszła teraz na spacer, para rąk w postaci mojego męża. Także udajmy, że tego nie widzimy, proszę. Skupmy się na kolorze. Kolor jest ładny. Tyle Wam powiem. Podoba mi się <laughs> bardzo. Jak tak noszę te kolory, to zaczynam się zastanawiać, czy faktycznie ta jesień nie ma trochę sensu w moim przypadku. No ale przechodzimy do jasnej wiosny. No i kurczę, powiem Wam, że ja nie wiem, nie jestem do końca przekonana. O, czy to nie jest dla mnie za jasne?
Z drugiej strony tak troszeczkę sprawia, że moja twarz się zrobiła nieco ciemniejsza, a nie taka, wiecie, in your face jasna. I trochę bardziej to wszystko harmonijnie wygląda. Tadam. Idziemy dalej. To jest jedna z moich ulubionych sukienek i zdecydowanie mój ulubiony kolor, mój ulubiony odcień różu, który powinien być właśnie idealny dla jasnej wiosny. Bardzo lubię tą sukienkę. Jeśli obserwujecie mnie od jakiegoś czasu, to być może kojarzycie, bo w kilku wywiadach już miałam właśnie ją na sobie. Chociaż według właśnie tego poradnika stylu, to raczej powinnam akcentować tutaj o talię i inne rzeczy, a no i zdecydowanie nie są to rękawy dla mnie. Ale jeśli jesteście ciekawi, co tam jeszcze było w tym poradniku stylowym albo włosowym, to będą dwa oddzielne filmy na ten temat. Zapraszam. To jest mój kolor. Jestem na tak, trzy razy tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Różowy. O dziwo znalazłam nawet całkiem sporo ubrań w tych wiosennych kolorach, zielono-niebieskich. Jestem tyłem, bo się zapinam. Nie będę Was tutaj flaszować. Ale fun fact, ta sukienka będzie miała i dobry odcień niebieskiego i zielonego. Proszę, proszę bardzo, proszę Państwa. Zielony. Znowu rękawy nie te. Ajajaj. Niebieski i zielony. O, taki. To wszystko powinny być moje kolory. Tą sukienkę kupiłam sobie chyba z dziesięć lat temu. <laughs> Ale ją bardzo lubię. Mamy koszulę. Oto jestem w zieleni. I wydaje mi się, że oczy zrobiły mi się bardziej zielone. Życie szalone. Nie, no na serio, zrobiły się bardziej zielone. Tak mi się wydaje. I okej, sama koszula wygląda może jak amerykański farmer, jak cowboy. Iha! Ale wydaje mi się, że sam kolor do mnie pasuje. I że znowu rozświetla mnie, dodaje mi troszeczkę więcej. Właśnie, słuchajcie, teraz to zobaczyłam, że te kolory troszeczkę mnie ocieplają, dodają mi trochę więcej życia i ciepła na twarzy. Jestem ciekawa, czy Wy to zauważyliście też. Więc no, jestem pod wrażeniem, jestem na tak. Ostatnia rzecz, tym razem będzie to kolor niebieski, ale taki intensywny. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać. Wbrew pozorom to nie jest stanik sportowy, ani góra od kostiumu, to jest top. Ja nie wiem, co ja miałam w głowie, jak to kupowałam. Nie mam już trzynastu lat. No ale cóż. Haha, trochę jak taka mała syrenka. Podoba mi się. Podoba mi się ten kolor, ten odcień niebieskiego. I wiecie co? I rzadko w nim chodziłam. Tak sobie leżał w szafie, głównie przez tą zabójczą długość, a w zasadzie krótkość. Jak Wy y, uważacie, czy lepsze te kolory ciemne, czy może jasne? Zaraz powiem Wam, co myślę ja i wydaje mi się, że nie spodziewacie się moich wniosków i powiem Wam, ile to wszystko kosztowało, te przyjemności.
Ile to wszystko kosztowało? Zaczniemy od oczywistego. ChatGPT zrobił mi tę analizę za darmo, wychodzi na prowadzenie. Wydaje mi się, że to było sześćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Z ciekawości wejdę teraz, zobaczę, ile teraz kosztuje ta usługa u tej samej kolorystki. Cena jest już dużo wyższa, tylko że to nie jest już tylko sama analiza, a analiza, konsultacja i kurs online. Wcześniej to była sama analiza i teraz coś takiego kosztuje tysiąc, no prawie tysiąc dwieście złotych brutto. A konsultacja brytyjska kosztowała mnie, moi drodzy, tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery złote, tylko że tam mieliśmy analizę kolorystyczną, mieliśmy wskazówki dotyczące stylu i dotyczące fryzury włosów. Więc wszystko to troszeczkę się od siebie różniło. Tak wyglądają ceny. Nie wiem, czy można to do końca porównać, no bo tak jak mówię, ten pakiet cały w każdym przypadku troszeczkę się różnił. A moja opinia, jak ja to wszystko oceniam? Jak wierzyłam sobie te wszystkie rzeczy, to doszłam do takiego wniosku, że w sumie w lecie skłaniam się bardziej ku tym kolorom z palety wiosny, tym jaśniejszym, pastelowym, a w zimie, na jesieni raczej ku tym ciemniejszym. Chociaż moim faworytem są te jasne. One mi się bardziej podobają, jak na nie patrzę, ale ja sobie podobam się też w tych ciemniejszych, chociaż nie wszystkich. Z drugiej strony wydaje mi się, że w tych ciemniejszych troszeczkę, no tak jak Wam mówiłam, troszeczkę na pierwszy plan wychodzi moja jasność, jasność mojej cery i ona wydaje się mi się trochę niezdrowa wtedy. A w tych jaśniejszych kolorach mam wrażenie, podkreślam, jest to moja osobista, własna opinia. Wydaje mi się, że w tych jaśniejszych kolorach moja cera zyskuje takiego brzoskwiniowego, złotego blasku i po prostu wygląda zdrowiej. To, co mnie nie zaskoczyło, to to, że nie jestem typem chłodnym i nie jestem typem wysokokontrastowym, bo w czerni i w takiej bieli bieli no raczej nie wyglądam korzystnie. Ale zaskoczyła mnie ta wiosna. Ja byłam pewna, że ta analiza jednak się potwierdzi, że będę jesienią. A tu proszę takie, takie surprise, kinder niespodzianka. Czy ja teraz wyrzucę z szafy wszystkie ubrania o innych niż wiosenne kolorach? No oczywiście, że nie. Ale jak będę kupować nowe, to z pewnością zwrócę uwagę na to, żeby były dopasowane do tej mojej palety kolorystycznej. I będę robić rotację na Vinted, więc zapraszam. Czy było warto? Fajna zabawa. Wydaje mi się, że jeśli mamy budżet, to tak, jest to warte swojej ceny, jest to bardzo fajna zabawa. To, czego żałuję, to, że nie odbyłam takiej konsultacji face to face. Chociaż mam wrażenie, że każdy po prostu widzi to inaczej. Pora roku, którą reprezentujesz, leży w oku patrzącego. Tak poetycko to ujmę. Zamówiłam też analizę kolorystyczną dla mojego męża. Jestem ciekawa, co tam u niego wyjdzie, bo on bardzo chce odświeżyć też swoją garderobę, swój styl, więc powiedziałam mu, żeby spróbował. Ta jego analiza jest już, jest już dużo, dużo tańsza niż moja, też u tej brytyjskiej konsultantki. Jestem bardzo ciekawa, co Wy o tym myślicie. Czy zrobiłybyście sobie, zrobilibyście sobie taką analizę kolorystyczną? I jak uważacie, jakim typem kolorystycznym jestem? <laughs> Śmiało piszcie w komentarzach, bo Bo ja już sama nie wiem. Zachęcam do zaobserwowania. Widzimy się w następnym filmie. Będzie to pewnie o fryzurach i stylu, który został mi zarekomendowany. Więc jeśli Was to interesuje, to kliknijcie obserwuj, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia. Cześć i czołem.